Akademia Bezpieczeństwa z Lipnowskim WOPR to projekt edukacyjny, który tworzymy wspólnie z ratownikami Lipnowskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. W każdy czwartek w naszym programie emitować będziemy materiał, z którego dowiecie się krok po kroku, jak udzielić pierwszej pomocy osobom w stanie zagrożenia życia i zdrowia. Dziś w pierwszym odcinku Akademii Bezpieczeństwa z Lipnowskim WOPR doświadczony ratownik medyczny Łukasz Gajda opowie o tym, jak prawidłowo wezwać pomoc.
Cześć, dzisiaj porozmawiamy o pierwszej pomocy, o podstawowej pierwszej pomocy. Pierwszy punkt, który musimy spełnić, żeby zacząć udzielać pierwszej pomocy, to będzie wezwanie pomocy, czyli wykręcenie numeru alarmowego sto dwanaście albo dziewięć dziewięć dziewięć. Są to dwa numery, pod które możemy dzwonić, jeśli widzimy, że osoba poszkodowana potrzebuje pomocy. Kiedy to robimy, jak to robimy, powiemy wszystko po kolei, opowiemy tak, żeby każdy zrozumiał. Bardzo ważna sprawa. Jeśli dzwonimy, upewnijmy się, że osoba potrzebuje naprawdę tej pomocy. Jak to zrobić? Przede wszystkim trzeba do niej podejść, podejść i zapytać. Halo, proszę pana, proszę pani, czy mnie pani słyszy? Czy może pani ze mną porozmawiać? Jeśli zobaczymy, że osoba, która powiedzmy, którą spotkaliśmy, która leży na ławeczce, na chodniku, nie odpowiada, jest nieprzytomna, bądź odpowiada nielogicznie, wtedy musimy wykręcić numer sto dwanaście bądź trzy dziewiątki i dzwonimy po pogotowie. Co musimy powiedzieć, jak zadzwonimy po pogotowie? Przede wszystkim mówimy, jak się nazywamy i w jakim miejscu się znajdujemy. Czyli dzień dobry, nazywam się Łukasz, dzwonię z Lipna, z ulicy Sierakowskiego. Mam osobę poszkodowaną, nieprzytomną, nie reaguje na bodźce, oddech zachowany, proszę o wezwanie pogotowia. Co musimy zrobić dalej? Pamiętajmy o tym, że nie możemy rozłączyć się jako pierwsi, ponieważ dyspozytor będzie chciał zadać Wam jeszcze kilka dodatkowych pytań, żeby zebrać jak najdokładniejszy wywiad w, w odnośnie osoby poszkodowanej. Pamiętajcie o tym, aby podać swój numer telefonu, ponieważ może być tak, że połączenie zostanie zerwane i nie będzie możliwości połączenia się ponownego, jeśli nie będziemy mogli podać, jeśli nie podamy tego numeru. Pamiętajmy o tym, że jeśli wezwiemy pogotowie, to jest pierwsza podstawowa sprawa, którą zrobiliśmy. To jest jedna rzecz z setek, które tak naprawdę powinniśmy wykonać. To, że wezwiemy pogotowie, nie znaczy, że zrobiliśmy już wszystko, co, co możemy zrobić i że możemy sobie odejść w bezpieczne miejsce. Podchodząc do osoby, do osoby poszkodowanej, musimy upewnić się, czy miejsce jest bezpieczne. Jeśli to będzie ruch uliczno-drogowy, e, będą przejeżdżały samochody, czy będą na przykład e, dzikie zwierzęta, będą groźne psy, nie podchodzimy. Możemy podejść do osoby poszkodowanej tylko i wyłącznie wtedy, gdy będziemy uważali, że jest bezpiecznie i my będziemy bezpieczni, ponieważ podstawowa zasada ratowników, e, którzy udzielają pierwszej pomocy, ratowników medycznych, ratowników K P P, to jest e, bardzo ważna zasada, która mówi: dobry ratownik to zdrowy i żywy ratownik, czyli najpierw dbamy o własne bezpieczeństwo, dopiero o bezpieczeństwo osoby poszkodowanej. Pamiętajcie o tym, że wzywając pogotowie, e, robimy to tylko i wyłącznie w przypadkach, e, w których dochodzi do stanu zagrożenia życia bądź zdrowia, czyli oso- jeśli osoba poszkodowana naprawdę potrzebuje tej pomocy, wtedy wykręcamy telefon alarmowy i dzwonimy, e, wzywamy pogotowie.